Cześć, odkrywcy świata! Dziś zabieram Was do miejsca tak wyjątkowego, jak fascynujące, małej perły ukrytej w jeziorze Wiktorii. Miejsca, które choć małe pod względem wielkości, ma historię, kulturę i atmosferę całkowicie niecodzienną. Mówię o wyspie Migingo, kawałku ziemi tak wyjątkowym, że stał się prawdziwym fenomenem turystycznym. Ale zanim wejdziemy w szczegóły, pozwólcie, że zacznę od ciekawego faktu. Wyspa Migingo jest jedną z najgęściej zaludnionych wysp na świecie, z około tysiąc osobami mieszkającymi na powierzchni mniejszej niż hektar. Niesamowite, prawda? Ale zanim zaczniemy, pobierz nasz ekskluzywny przewodnik turystyczny z linku w bio i odkryj najlepsze wskazówki, jak eksplorować świat. Nie przegap tego. Dodatkowo zapraszamy do dołączenia do naszej społeczności, klikając przycisk subskrybuj i aktywując powiadomienia. Zostań z nami do końca tego filmu, aby dowiedzieć się więcej o tym cudownym kraju. A teraz zaczynajmy naszą przygodę. Migingo znajduje się na jeziorze Wiktorii, drugim co do wielkości jeziorze słodkowodnym na świecie, i jest podzielona między Ugandę a Kenię, chociaż większa część wyspy należy do Kenii. Historia tej wyspy jest równie fascynująca jak jej położenie geograficzne, ponieważ mimo swojego małego rozmiaru była przedmiotem sporów między tymi dwoma krajami z powodu swojej strategicznej lokalizacji dla rybołówstwa. Ale to, co naprawdę sprawia, że jest to interesujące miejsce, to życie na samej wyspie. Coś zupełnie wyjątkowego, czego nie znajdziesz nigdzie indziej na świecie. Po przybyciu na wyspę Migingo, pierwszą rzeczą, którą zauważysz, będzie niesamowita gęstość ludzi, którzy mieszkają na tym małym kawałku ziemi. Wyspa o powierzchni około półtora hektara zamieszkiwana jest przez niemal tysiąc osób, co sprawia, że życie toczy się tam w intensywnie dynamiczny sposób. Wyspa jest znana z działalności rybackiej, głównie połowu tilapii i okoni, które stanowią główne źródło utrzymania jej mieszkańców. Jednak poza działalnością gospodarczą, to co naprawdę przyciąga uwagę, to wibracyjna energia, która czuć w powietrzu, serdeczność ludzi i sposób, w jaki życie zostało dostosowane do ograniczonej przestrzeni, ale pełnej życia. Mieszkańcy Migingo to głównie rybacy, ale wyspa ma także kilka małych sklepów i rynków lokalnych, co nadaje jej wyjątkową atmosferę samowystarczalnej wspólnoty.
Niesamowite jest to, jak życie na tej wyspie toczy się pomimo ograniczeń przestrzeni i zasobów, tworząc atmosferę pełną aktywności, ożywionych rozmów, wymiany produktów i usług, a przede wszystkim kultury głęboko zakorzenionej w tradycji rybołówstwa. Ale jak wygląda życie społeczne i kulturowe na Migingo? Tutaj robi się naprawdę interesująco, ponieważ wyspa jest pełna niespodzianek, szczególnie jeśli chodzi o jej mieszkańców, a zwłaszcza kobiety. Pomimo trudności związanych z życiem w tak małym miejscu, kobiety z Migingo odgrywają fundamentalną rolę w codziennym życiu wyspy, od rybołówstwa po rynki, zarządzanie domami i handel. Choć wiele z nich żyje w skromnych warunkach, nie można zaprzeczyć, że mają one silną i pełną życia obecność, która ogromnie przyczynia się do wyjątkowego charakteru wyspy. Kobiety na Migingo często zajmują się sprzedażą produktów, które zostały złowione, czy to na lokalnym rynku, czy nawet na większych rynkach w okolicy. Kobiety na tej wyspie nauczyły się być niesamowicie odporne, kreatywne i pracowite, przyczyniając się nie tylko do gospodarki, ale także do integracji społeczności. Jednak życie na Migingo nie jest wolne od wyzwań, zwłaszcza jeśli chodzi o relacje władzy w społeczności, gdzie kobiety, mimo że są kluczowe w życiu wyspy, czasami muszą walczyć o równouprawnienie i równość praw. Choć nie jest to miejsce pełne luksusów, życie na Migingo ma pewną atmosferę wolności, która paradoksalnie wynika z ograniczeń przestrzeni. W miejscu, gdzie domy są zbudowane niemal jeden na drugim, z wąskimi korytarzami, prywatność praktycznie nie istnieje, co prowadzi do bardziej otwartego i wspólnotowego życia społecznego. Współżycie w tak ograniczonych przestrzeniach stworzyło bardziej liberalną kulturę, w której relacje osobiste i życie codzienne rozwijają się w sposób bardzo bezpośredni i bez zbędnych filtrów. To tworzy wyjątkową atmosferę bliskości, dzielenia się wszystkim, od zasobów po historię życia, a także generuje atmosferę, w której tradycyjne normy mogą być postrzegane w inny sposób, bardziej otwarty i zrelaksowany. Tego typu atmosfera niewątpliwie ma wpływ na relacje interpersonalne, sposób, w jaki mieszkańcy wyspy łączą się ze sobą oraz jak rozwijają swoje życie miłosne i społeczne. Jeśli chodzi o turystykę, choć Migingo jest małą wyspą i nie jest tak rozwinięta jak inne popularne miejsca turystyczne, zaczęła przyciągać ciekawych podróżników, którzy chcą poznać życie na tak odizolowanej wyspie. Turyści zazwyczaj przybywają na Migingo małymi łódkami z pobliskich brzegów w Kenii lub Ugandzie.
Choć wyspa nie dysponuje turystyczną infrastrukturą na wysokim poziomie, doświadczenie odwiedzenia tak wyjątkowego miejsca w pełni rekompensuje brak wygód. Tutaj turyści mogą cieszyć się spacerem po rynku, gdzie mogą zobaczyć, jak mieszkańcy sprzedają świeże ryby lub po prostu porozmawiać z miejscowymi, którzy zazwyczaj są bardzo mili i chętni do dzielenia się swoimi historiami. Jezioro Wiktorii, wokół którego znajduje się wyspa, jest również imponującą atrakcją. Poza rybołówstwem jezioro jest miejscem, gdzie turyści mogą cieszyć się takimi aktywnościami jak obserwacja ptaków, rejsy łodzią, a nawet sportami wodnymi. Okolice wyspy stanowią schronienie dla różnych gatunków fauny, w tym wielu gatunków ptaków migrujących. Jeśli jesteś miłośnikiem przyrody, to idealne miejsce, aby cieszyć się spokojem życia wodnego w jednym z największych jezior na świecie. Dodatkowo widoki na jezioro, zwłaszcza o zachodzie słońca, są po prostu spektakularne. Choć wyspa Migingo jest bardzo mała, jej historia i kultura są bogate i fascynujące. Mówi się, że wyspa została odkryta przez rybaków, którzy w latach dziewięćdziesiątych zaczęli się tam osiedlać z powodu obfitości ryb w jej wodach. Od tego czasu wyspa rozwinęła się pod względem liczby mieszkańców i działalności i stała się centrum kilku konfliktów między Kenią a Ugandą z powodu sporu o suwerenność wyspy. Te konflikty, choć nie zostały całkowicie rozwiązane, nie powstrzymały Migingo od pozostania miejscem pełnym życia, historii i ludzi, którzy nauczyli się żyć z tym, co mają. Choć przestrzeń jest ograniczona, możliwości interakcji z lokalną kulturą są nieograniczone. Możesz spędzić czas z rybakami, gdy naprawiają swoje sieci, poznać handel rybami i tradycyjne techniki łowienia ryb w jeziorze, lub po prostu cieszyć się widokiem, obserwując, jak życie toczy się na tej osobliwej wyspie. Kobiety z Migingo, z ich wibracyjną energią i zdolnością poruszania się po tym małym, ale pełnym możliwości świecie, są istotną częścią doświadczenia na wyspie. Wyspa Migingo to unikalne miejsce, które łączy w sobie żywotne życie, bogatą kulturę i piękno natury, które niewiele miejsc może zaoferować. Połączenie historii, tradycji i energii wspólnotowej sprawia, że to miejsce jest niezrównaną przygodą dla podróżników szukających czegoś zupełnie innego.
Jeśli będziesz miał okazję odwiedzić Migingo, nie wahaj się tego zrobić. Ten kawałek ziemi na Jeziorze Wiktorii nie tylko zaoferuje ci spojrzenie na unikalny sposób życia, ale także możliwość refleksji nad tym, co oznacza życie we wspólnocie, w harmonii z naturą i z innymi, mimo trudności. Obiecuję, że nigdy nie zapomnisz swojej wizyty na wyspie Migingo. I tak, dotarliśmy do końca filmu. Jeśli dotarłeś z nami aż tutaj, bardzo dziękujemy za obejrzenie całego materiału. Nie zapomnij dać łapki w górę i subskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych przygód poznawania świata. Aktywuj powiadomienia, aby być na bieżąco z naszymi treściami. Nie zapomnij pobrać naszego ekskluzywnego przewodnika turystycznego z linku w bio i odkryj razem z nami najlepsze wskazówki, jak eksplorować świat. Do zobaczenia!